Witam serdecznie, kochani, zapraszam wszystkich do czytania Biblii Słowa Bożego. Bo jest jeden nasz tatuś Jahwe, nasz kochany Stwórca nieba i ziemi. Jedyny, kochany, wszechmogący Bóg Abba Jahwe, Jehoshua, Hamashiach, Jezus Chrystus i Duch Święty Ruach HaKodesh, Święta Trójca, tego, kochani, czytajcie Biblię. Słowo Boże, Biblia się na nasze oczach. Czytać, czytać, zobaczcie sami. Bo jest jeden nasz Bóg, tatuś Jahwe, nasz Stwórca nieba i ziemi, tego chwała do Ciebie, Ojcze Niebieski, Jahwe, czczę, uwielbiam Boga Jahwe, bo jest tylko jeden nasz tatuś Jahwe, ten nam Biblię, Stwórca nieba i ziemi. Dlatego jedna wiara jest, jeden jest Bóg Jahwe, który nam dał Biblię, Słowo Boże, święte Słowo Boże natchnione przez proroków. A głównym prorokiem jest Yahushua Hamashiach, to Jezus Chrystus, nasz kochany Zbawiciel, który oddał życie za nas, za każdego z nas, kochani. Czytajcie Biblię, zapraszam wszystkich do czytania Biblii, Słowa Bożego i świętej misji i Majtwin, świętej misji, która Abba Jahwe przemawia przez prorok Eliaszu. Słowo Boże, kochani, wypada się w naszych oczach. Dlatego ja dziękuję Bogu Jahwe za wszystko. Dziękuję Ci Tobie, Yahushua Hamashiach, tu święty Ruach HaKodesh, kochani. Czytajcie, zresztą wszystkich rodziny z dobrych, zobaczcie sami, Bóg Jahwe. To, co Bóg nam mówi sobie Boże, jest, wszystko się będzie w naszych oczach. Tego nieba ziemia przemieni, ale Boga Jahwe, Abba Jahwe, co będzie się co daje ty. Tego jest, dlatego daję cześć i chwałę Jahwe, Yahushua Hamashiach, Majak. Duch Święty Ruach HaKodesh jest osobą żeńską. Czytajcie, kochani, zapraszam wszystkich, czytajcie i chwalę, chwalę jednego Boga Jahwe. Chwała do Ciebie, tatusiu Jahwe, Yahushua Hamashiach, to dałeś życie. Halleluja, tatusiu Jahwe, chwalę. Uwielbiam, kocham Cię, tatusiu Jahwe, całym sercem. Kocham Yahushua Hamashiach, to dał życie za mnie, nasz kochany Mesjasz Yahushua i Duch Święty Ruach HaKodesh, Święta Trójca. Halleluja, kochani, czytajcie Biblię, czytajcie Słowo Boże. Ja zapraszam wszystkich do czytania Słowa Bożego. Biblię, wspaniałym Słowo Boże. Cudowna Biblia. Ja kocham Biblię. I czczę, wychwalam tylko Boga Jahwe, naszego Stwórca nieba i ziemi. To jest prawdziwe imię, imię Boga. Stwórca nieba. Jeden jest Bóg Jahwe, nie ma innych. Jeden jest Mesjasz nasz kochany, Yahushua Hamashiach, Jezus Chrystus, Duch Święty, Ruach HaKodesh. Kochani, czytajcie Biblię i tylko chwalę, wychwalam, uwielbiam całe życie, to chwała Jahwe, Yahushua Hamashiach, Majak. Halleluja. Chwalę mnie, Cię, uwielbiam Cię, Ojcze, całym sercem, od serca modlę się, tatusie, siedli mnie aż Mesjasza, od serca Polakom, Polacy się nawracali do Ciebie, tacy, czytali Biblię, Słowo Boże, bo jeden jest nasz kochany tatuś Jahwe, słodka tego cenna nasza mamusia i Majak. Czytajcie, kochani, zapraszam wszystkich, czytajcie Słowo Boże. I nasz kochany Yahushua Hamashiach to jest drogą, prawdą, życiem, zbawieniem. Nasz kochany Mesjasz, jedyny pośrednik, pośrednik między nami a tatusiem Jahwe. Nasz kochany Mesjasz, cudowny wpadł do Ciebie Yahushua Hamashiach i dla Ducha Świętego Ruach HaKodesh. Halleluja! Chwała Jahwe Yahushua! Amen.